Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj podczas podwiązywania pomidorów zauważyłem, że na, nie, że na niektórych gronach pojawiły mi się takie oto liście. W tym filmie chcę Wam powiedzieć właśnie, co z tym zrobić, jeżeli na gronie właśnie coś takiego Wam wyrośnie. Więc jeśli ten film jest dla Was interesujący, to pozostańcie na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. I tak jak w temacie powiedziałem przed chwilą, podwiązywałem właśnie pomidory i zauważyłem, że na jednym z gron wyrosły właśnie takie oto liście. I niektórzy mogą się cieszyć, że masa zielona pomidora jest większa, że masa zielona przy pomidorach jest bardzo ważna, co jest oczywiście prawdą, bo to nam stwarza warunki do tego, żeby plony były większe. To nam stwarza warunki do tego, żeby plony były lepsze, zdrowsze, żeby krzaki były zdrowsze. Ale <clears throat> nie wszędzie takie liście są mile widziane. I jednym właśnie z takich miejsc jest grono, na którym są kwiaty i które będzie nam za dwa miesiące, no około dwa miesiące, może troszkę szybciej, w zależności od odmiany, plonować. I jak widzicie, to i to pojawiło się na drugim gronie, bo tu mamy pierwsze, tu mamy drugie. I co z takim co, czymś ja robię? Ja osobiście takie liście usuwam. Usuwam, ponieważ grono jest od tego, żeby na nim rosły same owoce. Liście, masa zielona, niech się rozwija na łodydze, czyli tam, gdzie jest ich miejsce. Ja usuwam z tego powodu, że mamy w ogóle budowa pomidora jest tak wymyślona, że mamy łodygę, liście i grono, które owocuje. I takie właśnie wyros-, jak wyrośnie liść, to jest nienaturalne i może się skutkować dużymi problemami w uprawie, problemami z liśćmi. <coughs> Pomidory również z takich gron mają nieco inny smak. Niektórzy powiedzą, że to jest niezauważalne, że to jest minimalna różnica, ale jeżeli ktoś jest wrażliwy na zmianę smaku. Na przykład ja, mi pomidory z takich gron inaczej smakują i można je, przynajmniej ja wyczuwam różnicę. Nie wiem jak wy, napiszcie, czy wy też tak macie, ale dla mnie to jest różnica w smaku i ten pomidor nie jest tak soczysty, nie jest tak smaczny. To jest tak samo jak owoce, które wyrosną na wilkach na przykład jabłoni. Niby te, niby te jabłka są większe, zaraz Wam pokażę. Tu mam taką malinówkę starą, którą udało mi się odratować i tam jest jeszcze brzoza, tutaj są lipy, ale tu jest gałąź od malinówki i w tym roku, w zeszłym roku ona miała bardzo dużo wilków. Ja większość wyciąłem, zostawiłem kilka, żeby wymienić sobie pomału koronę i na tych właśnie pionowych, których wtedy jeszcze nie uformowałem w dół, wyrosły owoce. I się cieszyłem, że te owoce były o wiele większe niż te, które rosły na dole. Ale co się okazało? Przez to, że te owoce wyrosły właśnie na pędach, na wilkach pionowych, one miały zupełnie inny smak. One były po prostu, nie były, miały tej słodkości, nie miały tego smaku. One były po prostu pędzone sokami, które drzewo pompowało w te wilki <clears throat> do szybkiego wzrostu. I tak samo jest z pomidorami. Grono jest od, od owocowania, a liście są od fotosyntezy, od wszystkich tych procesów, które zachodzą w roślinie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem w tym, w tym filmie. Napiszcie, czy u Was też takie coś się pojawiło na pomidorach. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.